Tak wygląda granica. Nie wiemy tak naprawdę, gdzie iść. Nie ma żadnych oznakowań. Dobra, wyjście z Kambodży okazało się łatwe. Mili są, przynajmniej po tej stronie. Zobaczymy, jak w Laosie. Udało się. Dotarłam. Po pierwsze <laughs> dotarłam do Laosu. A po drugie dotarłam na wyspę Don Det, czyli jedną z wysep w regionie nazywanym Wyspy cztery, cztery tysiące wysep. Tutaj na samym południu Laosu, tuż przy granicy z Kambodżą. Jest siódma rano, zatrzymaliśmy się na śniadanie. No, jesteśmy dwie godziny w drodze obecnie. Koło dwunastej mamy być w takiej miejscowości, gdzie się przesiadamy do innego autobusu, który nas zawiezie, no nie do autobusu, do minivanu, który nas zawiezie do granicy z Laosem. Tam przechodzimy przez granicę i tam będzie czekał kolejny autobus, który już mnie zawiezie do Don Det. Warunki póki co w moim wanie są bardzo spoko. Jestem szczęśliwa, bo nie jest załadowany ludźmi. Jest trochę zimno. Pamiętajcie, żeby brać ze sobą koszulę i coś do przykrycia się do autobusów i do vanów, bo naprawdę oni tutaj tą klimę lubią odpalić na full i nie zawsze jest możliwość, żeby ją trochę wyregulować czy przymknąć. Tak więc yy, ubierajcie się. Yy, ja na śniadanie wzięłam mięso jakieś i ryż standardowo. I kawę.
Tak wygląda granica. Jest nas dosłownie grupka mała. Siedmiu, osmu, ośmiu osób. Białych, w sensie turystów, którzy przechodzą na stronę Laosu. To jeszcze jest chyba Kambodża. Nie wiemy tak naprawdę, gdzie iść. Nie ma żadnych oznakowań. Po drugiej stronie ma na nas czekać autobus, który mnie konkretnie zawiezie do Don Det, czyli na wyspy. Dobra, wyjście z Kambodży okazało się łatwe. Mili są, przynajmniej po tej stronie. Zobaczymy, jak w Laosie, bo ludzie się kłócą cały czas o to, czy im płacić processing fee, czy nie. Nie wiem do końca, ile wiza powinna kosztować, szczerze mówiąc. Muszę to czytać na internetach. Wiem, że wiza, czyli wiza online kosztuje pięćdziesiąt dolarów dla Polaków. Tylko że na przejściu granicznym tutaj między Kambodżą a Laosem ta wiza nie jest, nie działa jakby. Więc trzeba zrobić wiza on arrival. I tutaj właśnie nie mogłam się doczytać dokładnie, ile ta wiza kosztuje. Na pewno mi powiedzą, ale e, lubią sobie doliczyć dodatkowe koszty za to, że postawią stempel e, na granicy, co wszystkich bardzo wkurza. Zobaczymy, ile to kosztuje. Czytałam, że na ogół biorą dwa dolce za to, ale zobaczymy. Smutno przy-, wygląda to przejście. Brudno, zaniedbane, ale tak dla porównania wygląda kambodżańska strona. Tutaj śmieci, śmieci, śmieci. A tak wygląda, e, strona Laosu. No cóż, nie jest to bardzo ruchliwe przejście graniczne. To na pewno, ale to tym lepiej, bo przynajmniej nie trzeba stać w kolejkach. Poszło całkiem sprawnie, wizę mam, nie zajęło to długo. długo. E, tak, trzeba zapłacić dwa dolce więcej, e, za jakby, em, stempel, że tak powiem, dwa nieoficjalne dolary. Sama wiza kosztuje czterdzieści dolarów w chwili obecnej i to się wydaje być czterdzieści dolarów dla wszystkich, niezależnie od narodowości. Em, no, e, van znaleziony bez problemu, czeka tam, gdzie miał czekać. E, również mega, mm, czysty i nowoczesny.
No to jedziemy. Udało się. Dotarłam. Po pierwsze <laughs> dotarłam do Laosu, a po drugie dotarłam na wyspę Don Det, czyli jedną z wysep w regionie nazywanym Wyspy cztery, cztery tysiące wysep. Tutaj na samym południu Laosu, tuż przy granicy z Kambodżą. Podróżowałam dzisiaj od piątej rano. O piątej wyruszył, no piąta piętnaście. Nie przesadzajmy z tą punktualnością w Azji. O piątej piętnaście wyruszył mój autobus, właściwie van z Phnom Penh, ze stolicy Kambodży. Jest obecnie szósta, ale byłam tutaj, no troszkę mi zajęło powiedzmy z pół godziny, czyli byłam tutaj po piątej, dwanaście godzin dokładnie podróżowałam <laughs> dzisiaj. Muszę przyznać, że poszło to bardzo sprawnie, biorąc pod uwagę, jak kiepskie drogi są w Kambodży, jak szybko dosłownie przelatywał przez te drogi kierowca. Naprawdę mało nie pogubiliśmy zawieszenia. Tutaj się nie zwalnia na dziurach, tutaj się po prostu przyspiesza, żeby szybciej przez nie prze-, przejechać. Im bardziej na północ, tym gorsze drogi w Kambodży. Naprawdę po prostu koszmar jakiś. Część jest wyremontowana, ale duża część nie. Część jest w remoncie, ale tak nie widać za bardzo, żeby coś się działo, więc ogólnie naprawdę im bliżej granicy z Laosem, tym te drogi są gorsze.
Ale dotarłam. E, trzy wany i łódka. Udało się. A tak wygląda mój domek. E, za trzydzieści złotych mniej więcej za dobę. Duże podwójne łóżko. Wygląda, że wygodne. Pościel pachnąca, wiatrak, sieć, e, ta no, siatka przeciwkomarowa. E, <laughs> tutaj trochę zgnita firanka, która zasłania dziurę. E, łazienka wygląda tak, muszę światło zapalić chwilkę. Światło w łazience się zapala tak. Ojej. Kabelki są na gumę do żucia. Ech, no, nie są to świetne warunki. Aha, zdaje się, że nie działa. O, zadziałało, okej. Więc tak się <laughs> zapala światło w łazience. Łazienka wygląda tak. No, nie ma ścian takich do końca. Taka mega basic, to jest prysznic. No, ta łazienka to tak super nie jest. Pokój też super nie jest. Mocno zmęczony ten domek. E, ale za to dziury na deku. Ale za to mam takie, jest hamaczek i taki widok na rzekę tutaj. Mega przyjemnie. Tutaj są sąsiedzi. No, tak więc tak to wygląda. E, no, zobaczę, jak mi się będzie tutaj spało, szczerze mówiąc, bo myślę, że tutaj sytuacja z komarami może być kiepska. E, I może być ciepło bardzo, no ale nie wiem, zobaczymy. Tymczasem potrzebuję prysznic i potrzebuję coś zjeść i spotkamy się następnym razem.